Powinienem wyrzucić cię z restauracji, pachniesz biedą, drwił milioner. Ale finał go uciszył. Restauracja La Perle była jednym z najbardziej ekskluzywnych miejsc w całej Warszawie. Znajdowała się w prestiżowej dzielnicy Wilanów, w eleganckiej willi z dziewiętnastego wieku otoczonej wypielęgnowanym ogrodem. Menu było tworzone przez szefa kuchni, który zdobył dwie gwiazdy Michelin we Francji. Ceny były astronomiczne. Kolacja dla dwóch osób mogła kosztować trzy tysiące złotych, a butelka wina nawet dziesięć tysięcy. Rezerwacje były konieczne miesiąc wcześniej, a lista oczekujących miała setki nazwisk. To było miejsce dla elit, biznesmenów, polityków, celebrytów i starych arystokratycznych rodzin. Właścicielem restauracji był czterdziestoośmioletni Damian Kowalczyk, mężczyzna, który odziedziczył fortunę po swoim ojcu, znanym deweloperze, który zbudował połowę luksusowych osiedli w Warszawie w latach dziewięćdziesiątych. Damian nigdy nie pracował ani jednego dnia w swoim życiu. Wszystko dostał na talerzu. Pieniądze, kontakty, wpływy. Kupił restaurację siedem lat temu jako hobby, jako sposób na spędzanie czasu wśród innych bogatych ludzi. Sam nie rozumiał nic z gastronomii, ale to nie miało znaczenia. Najął najlepszych menedżerów, którzy zajmowali się wszystkim. Damian był znany ze swojej arogancji i okrucieństwa. Traktował ludzi jak przedmioty, które można kupić i wyrzucić według swojego widzimisię. Jego pracownicy żyli w ciągłym strachu przed jego wybuchami gniewu. Kelnerzy, kucharze, pomoc kuchenna, wszyscy cierpieli pod jego tyranią. Krzyczał na nich za najmniejsze błędy. Upokarzał ich przy klientach. Groził zwolnieniem za każdą próbę obrony. Rotacja pracowników była ogromna, ale zawsze znajdowali się nowi, którzy potrzebowali pracy i byli gotowi znieść jego traktowanie. Pewnego wrześniowego wieczoru, kiedy Warszawa tonęła w złotych liściach i chłodnym wietrze, restauracja była pełna. Wszystkie dwadzieścia stolików było zajętych przez najbogatszych ludzi w mieście. Damian siedział przy swoim ulubionym stoliku przy kominku w towarzystwie czterech przyjaciół, takich samych bogatych, aroganckich mężczyzn. Pili wino za tysiąc złotych butelka, jedli kawior, śmiali się głośno, nie przejmując się innymi gośćmi. Personel restauracji pracował w napięciu. Kelnerzy przemykali między stolikami, starając się być niewidzialnymi. Szef kuchni i jego zespół pracowali na kuchni pod ogromną presją, wiedząc, że każde danie musi być absolutnie perfekcyjne. Najmniejszy błąd mógł oznaczać publiczne upokorzenie przez Damiana. Jednym z kelnerów był trzydziestosześcioletni Paweł Nowicki. Paweł pracował w La Perle od ośmiu miesięcy i każdy dzień był torturą.
Damian szczególnie nie lubił Pawła, prawdopodobnie dlatego, że Paweł nie okazywał wystarczającego strachu. Paweł pochodził z małej wioski pod Lublinem, gdzie jego rodzice prowadzili małe gospodarstwo rolne. Był najstarszym z pięciorga dzieci i od młodości przyzwyczajony do ciężkiej pracy. Przyjechał do Warszawy dziesięć lat temu z marzeniami o lepszym życiu. Ale życie w stolicy było trudne. Paweł pracował na różnych stanowiskach, w fabrykach, na budowach, w magazynach. Zawsze zarabiał ledwo wystarczająco, aby związać koniec z końcem. Cztery lata temu jego żona Ania zachorowała na nowotwór. Leczenie kosztowało fortunę, której nie mieli. Paweł zaciągnął kredyty, pożyczył pieniądze od wszystkich znajomych, sprzedał wszystko, co miał. Ania przeszła operację i chemioterapię. Przeżyła, ale rodzina została z długami w wysokości osiemdziesięciu tysięcy złotych. Paweł potrzebował pracy, która płaciła dobrze. Kelnerzy w La Perle zarabiali pięć tysięcy złotych miesięcznie, plus napiwki, które mogły dodać kolejne trzy tysiące. To była najlepsza pensja, jaką Paweł kiedykolwiek miał. Więc znosił upokorzenia od Damiana, znosił długie godziny, znosił stres. Robił to dla Ani, dla ich dwójki dzieci, dla nadziei, że kiedyś będą mogli żyć normalnie. Tego wieczoru Paweł obsługiwał cztery stoliki, włączając stolik Damiana i jego przyjaciół. To było zawsze najtrudniejsze zadanie, bo Damian był najbardziej wymagającym i okrutnym klientem w całej restauracji. Paweł przynosił im wino, przystawki, dania główne, desery. Starał się być perfekcyjny, ale wiedział, że bez względu na to, jak dobrze wykona swoją pracę, Damian znajdzie coś, na co będzie narzekać. Około dziewiątej wieczorem do restauracji wszedł nowy gość. Był to starszy mężczyzna, około siedemdziesięciu lat, ubrany w prosty, wytarty garnitur, który wyglądał, jakby był kupiony dwadzieścia lat temu w dyskoncie. Jego buty były stare i połatane, jego koszula wyprana tyle razy, że straciła kolor. Nie miał rezerwacji, co było niemal niemożliwe w La Perle. Wyglądał kompletnie nie na miejscu wśród wszystkich tych bogato ubranych gości. To był Józef Wiśniewski, siedemdziesięcioletni emeryt, który całe życie pracował jako mechanik samochodowy. Józef był wdowcem. Jego żona zmarła rok temu na zawał serca. Byli małżeństwem przez czterdzieści pięć lat i jej śmierć zniszczyła go emocjonalnie. Przez ostatni rok Józef żył w ciemnej depresji, ledwo wychodząc z domu, jedzący prawie nic, tracąc wolę życia. Ale dzisiaj była rocznica ślubu Józefa i jego żony. czterdzieści sześć lat temu pobrali się w małym kościółku na wsi. Po ślubie poszli do najlepszej restauracji w okolicy, skromnego miejsca, gdzie jedli pierogi i schabowe. To było wszystko, na co mogli sobie pozwolić, ale było to najszczęśliwsze jedzenie ich życia. Józef pamiętał, jak jego żona Maria śmiała się, jak jej oczy błyszczały, jak trzymali się za ręce przez cały wieczór.
Józef postanowił uczcić ich rocznicę, idąc do dobrej restauracji sam ze zdjęciem Marii w kieszeni. Chciał zjeść jeden elegancki posiłek, wspominając dawne czasy. Nie wiedział nic o La Perle, nie wiedział o cenach, o ekskluzywności. Po prostu zobaczył piękną willę z napisem restauracja i wszedł. Hostessa przy wejściu spojrzała na niego z mieszaniną zaskoczenia i lekceważenia. Dzień dobry, powiedziała chłodno. Czy ma pan rezerwację? Nie, odpowiedział Józef, ale pomyślałem, że może jest wolny stolik. Hostessa spojrzała na listę. Przykro mi, ale wszystkie stoliki są zarezerwowane i muszę dodać, że nasza restauracja wymaga odpowiedniego dress code'u. Józef spojrzał na swój stary garnitur. Rozumiem, że nie wyglądam elegancko, ale to jedyny garnitur, jaki mam. Dzisiaj jest specjalny dzień dla mnie i chciałbym po prostu zjeść dobry posiłek. Hostessa wahała się. Była to młoda kobieta, dwudziestoczteroletnia Natalia, która pracowała w restauracji od roku. Widziała desperację w oczach Józefa i czuła współczucie, ale wiedziała też, co się stanie, jeśli wpuści kogoś takiego jak Józef bez zgody Damiana. Proszę zaczekać tutaj, powiedziała Natalia i poszła do stolika Damiana. Damian słuchał jej z rosnącym rozdrażnieniem. Co masz na myśli, że jakiś starzec w zniszczonym garniturze chce wejść do mojej restauracji? Wyrzuć go. Ale, panie Kowalczyk, on tylko chce zjeść posiłek. Może moglibyśmy... Nie, przerwał Damian. Tego typu ludzie rujnują atmosferę mojej restauracji. Popatrz na niego. Wygląda jak bezdomny. Prawdopodobnie nawet nie ma pieniędzy, żeby zapłacić. Damian wstał i podszedł do wejścia, gdzie Józef cierpliwie czekał. Przyjaciele Damiana poszli za nim, ciekawi dramatu. Słuchaj, dziadku, powiedział Damian głośno, tak aby wszyscy w restauracji mogli usłyszeć. To jest restauracja dla ludzi z klasą, nie dla, no cóż, ludzi takich jak ty. Powinienem wyrzucić cię stąd natychmiast. Pachniesz biedą, a twój garnitur wygląda, jakby był z second handu. Cała restauracja umilkła. Wszyscy goście przestali jeść i patrzyli na tę scenę. Józef poczuł, jak jego policzki robią się czerwone z upokorzenia. Przepraszam, powiedział cicho Józef. Nie chciałem nikomu przeszkadzać. Po prostu dzisiaj jest rocznica mojego ślubu i chciałem... Rocznica ślubu? Zaśmiał się Damian. A gdzie jest twoja żona? Czy ona również wygląda jak ty? Czy może zostawiła cię, bo nie mogłeś jej zapewnić lepszego życia? Józef poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Moja żona nie żyje. Zmarła rok temu. Damian wzruszył ramionami. To smutne, ale to nie jest mój problem. Ta restauracja jest dla żywych, bogatych ludzi, nie dla smutnych starców żyjących przeszłością. Wynoś się.
W tym momencie Paweł, który obserwował całą scenę zza baru, nie mógł już tego znieść. Przez osiem miesięcy znosił upokorzenia od Damiana. Widział, jak ten człowiek traktował ludzi jak śmieci, ale to było za wiele. Ten stary człowiek nie zasługiwał na takie traktowanie. Paweł podszedł do Józefa. Proszę pana, powiedział łagodnie. Proszę zostać. Znajdę dla pana stolik. Damian odwrócił się do Pawła z wściekłością. Co ty robisz? Kazałem ci... Z całym szacunkiem, panie Kowalczyk, przerwał Paweł, ale ten pan ma prawo zjeść tutaj posiłek, jeśli może za niego zapłacić. Nie ma rezerwacji, krzyknął Damian. Jest jeden wolny stolik, powiedział Paweł. Stolik numer dwanaście został anulowany pół godziny temu. Mogę tam posadzić pana. Damian był w szoku. Nikt nigdy nie śmiał mu się sprzeciwić w ten sposób, szczególnie nie kelner. Jesteś zwolniony, wrzasnął. Dobrze, odpowiedział Paweł spokojnie. Ale najpierw obsłużę tego pana. Paweł wziął Józefa za ramię i zaprowadził go do stolika numer dwanaście, przy oknie z widokiem na oświetlony ogród. Józef usiadł wciąż w szoku z tego, co się właśnie stało. Dziękuję, powiedział Józef z emocjami w głosie. Nie musiał pan tego robić, teraz straci pan pracę przez mnie. Warto było, odpowiedział Paweł z uśmiechem. Co mogę panu przynieść? Józef spojrzał na menu i zbladł, widząc ceny. Najtańsze danie kosztowało dwieście pięćdziesiąt złotych. Jego miesięczna emerytura wynosiła tysiąc osiemset złotych, ale postanowił zrobić ten jeden ekstrawagancki gest dla pamięci Marii. Poproszę zupę dnia i małe danie główne, powiedział Józef, i szklankę wody. Będzie pan miał wszystko, co najlepsze, powiedział Paweł i poszedł do kuchni. Damian wrócił do swojego stolika wrząc ze złości. Jego przyjaciele próbowali go uspokoić, ale on nie mógł przestać myśleć o tym upokorzeniu. Jak śmiał ten kelner mu się sprzeciwić? Jak śmiał ten starzec w zniszczonym garniturze wejść do jego restauracji? Tymczasem Paweł pracował z szefem kuchni, aby przygotować najlepszy posiłek dla Józefa. Szef kuchni, pięćdziesięcioletni Francuz o imieniu Pierre, który również cierpiał pod tyranią Damiana, był wzruszony historią Józefa. Dla tego człowieka przygotuję coś specjalnego, powiedział Pierre. Pierre przygotował doskonałą zupę krem z dyni z truflami, potem przepysznego pieczonego dorsza z sosem szafranowym i warzywami. Na deser Pierre osobiście zrobił crème brûlée z lawendą. Każde danie było arcydziełem. Kiedy Paweł przynosił kolejne dania, Józef jadł z łzami w oczach. Nie płakał ze smutku, ale z wdzięczności i wspomnień. Każdy kęs przypominał mu szczęśliwe chwile z Marią. Wyciągnął jej zdjęcie z kieszeni i postawił je na stoliku. To dla ciebie, kochanie, szeptał. Inni goście w restauracji obserwowali tę scenę. Niektórzy byli wzruszeni. Jedna para, starsze małżeństwo siedzące przy sąsiednim stoliku, podeszło do Józefa.
Przepraszam za wtargnięcie, powiedział mężczyzna, ale słyszeliśmy, co się stało przy wejściu. Chcielibyśmy zapłacić za pana posiłek. Józef był zaskoczony. Nie, nie mogę przyjąć. Proszę, powiedziała kobieta z ciepłym uśmiechem. Byliśmy małżeństwem przez pięćdziesiąt lat. Rozumiemy, co pan czuje. To byłby dla nas zaszczyt. Józef kiwnął głową, nie mogąc mówić przez emocje. Damian obserwował to wszystko z rosnącym gniewem. Ale coś jeszcze się działo. Inni goście zaczęli szeptać, wskazując na Damiana, krytykując jego zachowanie. Niektórzy wyszli z restauracji, mówiąc głośno, że nie chcą jadać w miejscu, gdzie właściciel jest tak okrutny. Wtedy do restauracji wszedł ktoś, kto zmienił wszystko. Był to elegancki mężczyzna w doskonale skrojonym garniturze, około sześćdziesięciu lat. To był Stefan Zieliński, jeden z najbogatszych ludzi w Polsce, właściciel sieci hoteli i restauracji w całej Europie. Damian znał go z reputacji, ale nigdy nie spotkał osobiście. Stefan podszedł prosto do stolika Damiana. Pan Kowalczyk? Zapytał. Damian wstał szybko. Tak, to ja, pan Zieliński, to zaszczyt. Nie jestem tu dla komplementów, przerwał Stefan. Jestem tu, bo słyszałem, co pan zrobił temu starszemu mężczyźnie. Mój asystent jadał tutaj wcześniej tego wieczoru i wszystko mi opowiedział. Damian zbladł. To był tylko... To był nieporozumienie. To nie było nieporozumienie, powiedział Stefan zimno. To było okrucieństwo i nie toleruję okrucieństwa. Stefan odwrócił się do wszystkich gości w restauracji. Państwo pozwolą, że się przedstawię. Jestem Stefan Zieliński i chciałbym powiedzieć coś ważnego. Cała restauracja słuchała w ciszy. Ten pan tutaj, Stefan wskazał na Józefa, został upokorzona przez właściciela tej restauracji tylko za to, że nie jest bogaty. Ale prawdziwe bogactwo nie mierzy się pieniędzmi. Mierzy się charakterem, godnością, miłością. Stefan podszedł do stolika Józefa. Panie, jak się pan nazywa? Józef Wiśniewski, odpowiedział starzec cicho. Panie Józefie, czy mogę usiąść z panem? Zapytał Stefan. Józef kiwnął głową, kompletnie zdumiony. Stefan usiadł i zaczął rozmawiać z Józefem. Pytał o jego życie, o jego żonę, o ich wspólne lata. Józef opowiadał, a jego oczy błyszczały wspomnieniami. Opowiedział, jak poznał Marię na wiejskim festynie, jak pracowali razem przez czterdzieści pięć lat, jak wychowali troje dzieci, jak wspierali się nawzajem przez wszystkie trudności. Stefan słuchał z uwagą i szacunkiem. Potem powiedział: Panie Józefie, pan jest bogatszym człowiekiem niż większość ludzi w tej sali. Miał pan miłość, rodzinę, całe życie ciężkiej, uczciwej pracy. To jest prawdziwe bogactwo. Stefan odwrócił się do Damiana. A pan, panie Kowalczyk, ma pan pieniądze, ale nie ma pan charakteru. Ma pan restaurację, ale nie ma pan serca. I dlatego nigdy nie będzie pan naprawdę bogaty.
Damian stał w milczeniu. Jego twarz była blada. Chciałbym kupić tę restaurację, powiedział Stefan. Jestem gotów zapłacić dwukrotnie jej wartości rynkowej, ale pod jednym warunkiem. Pan opuszcza to miejsce i nigdy więcej nie prowadzi restauracji. Wszyscy w sali wstrzymali oddech. Damian wiedział, że nie może odmówić. Stefan Zieliński był za potężny, za bogaty. Jeśli odrzuci ofertę, Stefan mógł zniszczyć jego reputację w branży. Zgadzam się, powiedział w końcu cicho. Doskonale, powiedział Stefan. Moi prawnicy skontaktują się z panem jutro. A teraz proszę opuścić tę restaurację. Damian wyszedł, upokorzony, pokonany. Stefan odwrócił się do Pawła. Pan jest tym kelnerem, który bronił pana Józefa? Tak, proszę pana, odpowiedział Paweł. Od dzisiaj jest pan menedżerem tej restauracji, powiedział Stefan. Z pensją dziesięć tysięcy złotych miesięcznie plus procent od zysków. Paweł nie mógł uwierzyć. Ja mu dziękuję, panie Zieliński. Stefan uśmiechnął się. To pan zasługuje na podziękowania. Pokazał pan odwagę i człowieczeństwo. Tej nocy restauracja zamieniła się w miejsce celebracji. Stefan zaprosił Józefa i wszystkich pracowników na darmowy posiłek. Jedli, pili, śmiali się. Józef opowiadał historię o Marii, a wszyscy słuchali z uśmiechem. Kiedy wieczór dobiegał końca, Józef podszedł do Stefana. Dziękuję panu, powiedział. Dzisiaj miał być najtrudniejszy dzień w moim życiu. Ale pan sprawił, że stał się pięknym wspomnieniem. To nie ja to zrobiłem, odpowiedział Stefan. To zrobił pan sam, swoją godnością i miłością do żony. Historia tego, co się stało w La Perle, rozprzestrzeniła się po całej Warszawie. Ludzie mówili o okrutności Damiana i dobroci Stefana. Restauracja pod nowym zarządzaniem Pawła stała się jeszcze bardziej popularna, ale tym razem nie jako miejsce dla snobów, ale jako miejsce, gdzie każdy był traktowany z szacunkiem. A Józef? Wrócił do domu tej nocy z sercem pełnym nadziei. Pierwszy raz od śmierci Marii poczuł, że może znowu żyć.